Tutaj mamy prawdziwe Włochy, żeby nie było, że pan Sebastian to tylko te Arc'teryxy, Komandos i w ogóle, nie? Tu macie, to jest stylowana prawdziwe Włochy, John Gotti. Taki płaszcz jest jeden, jedyny w Polsce, numerowany. Akurat ten producent, ten dom mody numerował wszystkie swoje, swoje produkty, nie? Proszę, to jest ten płaszcz, ktoś powiedział, kupił płaszcz temu, ty kurwo, ty. Puh! W temu, w gaciach z temu to twoja baba dopierdala, kurwo, ty. Ten płaszcz kosztuje więcej niż twoja nerka, kurwa. <laughs> Mm, no i dobierzemy te buty, nie? Salamandry, prawdziwa skóra, skarpetki, wiadomo, przecież jest mróz, kurwa, do takich butów i do takiego płaszcza nie chodzimy bez skarpet, bo byśmy byli typowym polskim wsiorem, kurwa, nie? Proszę. No. Ten model akurat tych skarpet wiadomego brandu nazywa się skarpety yy, biznesowe, nie? Proszę. Ja lubię trochę wyższe, dlatego... Ach, nieistotne, kurwa, by się w ogóle nie znacie na modzie męskiej, nie? Proszę. Och. Prawdziwe Włochy, kurwa. Jeszcze jeżeli mogę wam podpowiedzieć, gdy temperatura tak jest taka, oscyluje w granicach zero stopni, dobrze wasze kaszmirowe płaszcze, także ubranie z wełny merynosów, ale przede wszystkim kaszmir, wypierdolić na zewnątrz na mróz. Ach, nie będę wam mówił dlaczego, nie rozumiecie w ogóle mody męskiej, kurwa, pewnego, pewnej klasyki, kurwa. Dobra. Ale, aha, jeszcze jeżeli chodzi o polerowanie butów, to, to polecam stare ręczniki floty. No ten akurat <laughs> nie jest stary, ale ja, ja to mam z lumpa codziennie z adamskich chuj, to <laughs> ręcznikami poleruję buty, nie? Dobra.